W Chinach jest panika na całego. Połowa populacji, może nawet więcej, około siedemset osiemdziesiąt milionów ludzi była, jest w jakiejś formie kwarantanny przebywała. W niektórych regionach panuje drożyzna żywności, ludzie mają problemy z zaopatrzeniem. Nie wszędzie oczywiście, są w dużych miastach partia dba o to, żeby nie zabrakło zaopatrzenia, ale są mniejsze ośrodki, pośrednie ośrodki, w których jest problem.
W jednym z poprzednich odcinków rozmawialiśmy o koronawirusie. Dzisiaj kontynuujemy tę rozmowę tylko w kontekście bardziej politycznym i oceny tego, co się już wydarzyło i co się może wydarzyć w przyszłości. A rozmawiamy o tym, tak jak poprzednim razem, z Michałem Boguszem.
Dobry.
Zacznijmy od tego, rozmawialiśmy o tym, czy Chiny sobie poradzą i pod tym kątem zobaczymy, jak pozycja, jak to wpłynie na pozycję partii. Ale zacznijmy od tego, czy partia, czy władze chińskie poradziły sobie z tym kryzysem.
Oficjalna narracja jest taka, że zwyciężamy, że prowadzimy ludową wojnę przez wirusem pod przywództwem partii, pod przywództwem przewodniczącego Xi i zwyciężamy. Jest coraz lepiej, jest coraz dob-, jest dobrze, maleje liczba zachorowań poza Hubei, poza samym Wuhanem, czyli tym epicentrum epidemii, ale wydaje się, że przynajmniej od tygodnia te statystyki są już mocno coraz bardziej naciągane i na siłę są zaniżane, zwłaszcza że partia wprowadziła zasadę, że jeżeli będą nowe zachorowania, to lokalne władze będą za to bezpośrednio odpowiadać. Z jednej strony można pomyśleć, że to zmotywuje lokalnych włodarzy do zapobiegania rozprzestrzeniania się epidemii, ale biorąc pod uwagę realia chińskie, to raczej spowoduje, że będą wszystko zamiatali pod podłogę i udawali, że nie ma problemu.
Czyli że władze bezpośrednio lokalne będą karane za to, że u nich się rozwija na ich terenie?
Ja tak. W ten sposób. W efekcie no, to jest motywacja yy, przez strach, ale motywacja, pytanie do czego?
Przez strach.
Czy do ukrywania, czy do faktycznej walki z, ze zjawiskiem, z problemem?
A jak wpłynie ta sytuacja, bo już wpłynęła na pozycję partii, na władzę partii, na pozycję partii w społeczeństwie?
Znaczy no, na pewno z, to w dużym stopniu zachwiało pozycją partii, która się wydawała wszechwładna, e, totalitarna wręcz, e, zdolna do działania, ale właśnie zdolna do działania. Tutaj się okazało, że mimo ogromnego autorytetu i ogromnej władzy, jaką partia zgromadziła, nie jest zdolna do działania. W efekcie te działania, które podjęto, czyli ogromna kwarantanna połowy populacji Chin de facto, e, obostrzenia, rygory i tak dalej, i tak dalej, z jednej strony musia, miało pokazać wszechwładzę, zdecydowanie zdolność działania władzy, ale też miało przykryć blamaż, jakim był fakt, że w ogóle dopuszczono do tej sytuacji do rozwinięcia się epidemii na taką, na, na, na taką skalę. I w tym sensie to zachwiało władzą partii, ponieważ Chińczycy zobaczyli, że nie tylko ja w swoim duchu Wśród rodziny, znajomych nie podoba mi się ta sytuacja, ale takich jak ja jest więcej. Po prostu ta erupcja niezadowolenia online jest tak duża, że cenzura nie jest w stanie tego zahamować i Chińczycy widzą, że nie jesteśmy zatomizowani, że jest więcej takich, którzy myślą podobnie jak my.
I ten, to mamy tu jakieś porównanie, czy chociażby z SARS-em?
Znaczy to porównanie z, z, rzuca samo nas się e, nachodzi. Porównanie, że jest to sytuacja bez precedensu i można ją tylko porównać do wyzwania, jakim było dla partii protest na placu Tiananmen. Oczywiście różnica jest taka, że w dzisiejszych warunkach ludzie się nie będą gromadzić, żeby protestować, no bo się boją wirusa.
Mhm. Tu mówimy o czynniku wewnętrznym, o sytuacji wewnętrznej, jak zewnętrznie to wpłynie, wpłynęło lub wpłynie na pozycję Chin.
Na pewno to wpłynie i to zarówno jeżeli partii uda się zahamować, naprawdę zahamować e, epidemię, to wtedy będzie mogła odtrąbić zwycięstwo, wyjdzie z tego wzmocniona, pobijana, ale wzmocniona, a to będzie oznaczało, że będzie bardziej agresywnie działać na arenie międzynarodowej w, z, z dwóch powodów. Po pierwsze, będzie musiała sobie odbić straty ekonomiczne, finansowe i potencjalne ryzyko mniejszego lub większego spowolnienia gospodarczego, z które będzie musiała przykryć właśnie agresywną polityką zagraniczną, a z drugiej strony autorytet Xi Jinpinga i władz będzie predysponował ich do bardziej agresywnych działań na arenie międzynarodowej. W drugim scenariuszu, że jeżeli do połowy marca naprawdę nie uda się opanować sytuacji i chińska gospodarka nie restartuje, nie zacznie działać na nowo, albo zacznie działać, a wtedy wróci ponownie wirus, bo to wszyscy ci wszyscy robotnicy, którzy wracają teraz do fabryk, zaczną roznosić chorobę na nowo, no to wtedy będzie, dojdzie, będzie do jakiejś formy destabilizacji, mniejszej, większej, ale znowu, żeby ratować sytuację, można sobie wyobrazić, że partia podejmie bardziej agresywne działania na arenie międzynarodowej po to, żeby, żeby zewrzeć szeregi.
Czy jest w ogóle...
Ten, w, ten, w, w jednym i w drugim przypadku możemy oczekiwać, że Chiny staną się elementem destabilizującym w dużym stopniu e, porządek międzynarodowy, taki jaki znamy na dzień dzisiejszy. To jest oczywiście perspektywa pół roku, roku najbliższego.
Czy twoim zdaniem w ogóle jest o czymś takim mowa, że koronawirus może obalić partię komunistyczną, czy to już za daleko?
Myślę, że to jest za daleko idąca teza z prostego powodu. Partia musiałaby mieć z kim przegrać, a przez ostatnie kilkadziesiąt lat zadbała o to, żeby nie miała z kim przegrać. Po prostu nie ma, w dużym stopniu jest siłą bezalternatywną. Po prostu jeżeli za partia, jeżeli dojdzie do dezintegracji partii, to po prostu nie będzie żadnej innej siły, która mogłaby w stanie utrzymać ten kraj.
Mhm. Mhm.
I raczej Nie mam co myśleć o jakiejkolwiek formie demokracji w przewidywalnej przyszłości w Chinach.
Mhm.
Ewentualnie mielibyśmy do czynienia z ich podziale i oligarchizacji.
Mhm. A jak społecznie to odbierają Chińczycy? Jak duża jest skala paniki? Słyszałem, że na, w mediach społecznościowych, na TikToku bardzo popularne jest, że ci TikTokerzy um, udają, mówią, że są chorzy na, na tego wirusa po to, żeby zdobyć sobie zasięgi. Jak u nas w Europie już się robi trochę panika. Jak to wygląda w Chinach?
W Chinach jest panika na całego. Pamiętajmy, że połowa populacji, może nawet więcej, około siedemset osiemdziesiąt milionów ludzi była, jest w jakiejś formie kwarantanny przebywała. To są regulacje lokalne, więc trudno tutaj uogólniać, jakie to są, jakiego to są rodzaju restrykcje, no ale przebywali. W niektórych regionach panuje drożyzna żywności, ludzie mają problemy z zaopatrzeniem. Nie wszędzie oczywiście, są w dużych miastach partia dba o to, żeby nie zabrakło zaopatrzenia, ale są mniejsze ośrodki, pośrednie ośrodki, w których jest problem. Jest problem z dotarciem do lekarza, dostaniem się do lekarza w zwykłych sprawach, ze zwykłymi chorobami codziennymi, ponieważ system opieki medycznej został zalany przypadkami koronawirusa. To piętrzy problemy, to, to powoduje strach, naturalny strach przed nieznanym, przed nie, nową, nieznaną chorobą. I ludzie reagują różnie, rozładowują stres, są jakieś bójki, napięcia, wchodzą w internet. Stąd jest też ta fala niezadowolenia w internecie, której cenzurze się nie udaje zatrzymać, ponieważ ludzie panikują. Jeżeli chodzi o tych tiktokerów, no to to jest naturalny sposób.
Mhm.
Oni próbują spieniężyć, zmonetaryzować w jakiś sposób całą sytuację.
Mhm.
Niektórym się pewnie to uda, niektórym nie.
Zapraszamy do poprzedniego materiału, w którym rozmawialiśmy z Michałem Boguszem o życiu w Chinach podczas epidemii oraz do analizy na o s w kropka waw kropka p l. Link w opisie tego filmiku. Do zobaczenia następnym razem.